Dzisiaj będzie o kobietach, będzie o wojnie, będzie o tym wszystkim, co jest z dala od okopów, od pola walk. Wybrałam poruszające opowieści o tych wszystkich ludziach targanych wichrami historii, pisane kobiecym piórem. Hej, hej, moi drodzy. Słuchajcie, zacznę dzisiaj od cytatu. Od cytatu Swietłany Aleksijewicz, która w swoim reportażu Wojna nie ma w sobie nic z kobiety napisała: Kobieca wojna ma swoje własne barwy, zapachy, własne oświetlenie i przestrzeń uczuć. Własne słowa. Nie ma tam bohaterów i niesamowitych wyczynów, są po prostu ludzie zajęci swoimi ludzkimi, nieludzkimi sprawami. I cierpią tam nie tylko ludzie, ale także ziemia, ptaki, drzewa. Wszyscy, którzy żyją razem z nami na tym świecie. I takie właśnie książki dzisiaj dla Was wybrałam. Będą to opowieści o wojnie, ale widziane z perspektywy kobiet. Znajdziemy tutaj, słuchajcie, ziarenka prawdy. Znajdziemy rodzinne wspomnienia poprzetykane między fikcją literacką. Ale przede wszystkim znajdziemy historię, która odbiła się na naszej masowej wyobraźni. Powiem Wam, że do stworzenia dzisiejszego zestawienia zainspirowała mnie całkiem nieoczekiwanie powieść Pauli Lichtarowicz Ludzie z kości od wydawnictwa Insignis. Słuchajcie, to jest perełka, perełka historyczna, która właśnie łączy w sobie i fikcję literacką, i historię, i wspomnienia rodzinne. Nie spodziewałam się takiego zachwytu, nie spodziewałam się też takich właśnie emocji, ale o wszystkim Wam za chwilę opowiem. Przed Wami wojna oczami kobiet w 7 niezapomnianych powieściach. I zacznę, słuchajcie, od powieści Pauli Lichtarowicz Ludzie z kości właśnie. To jest powieść, którą uznaję, słuchajcie, za nieoczekiwane zupełnie odkrycie. W ogóle, słuchajcie, w natłoku współczesnych powieści historycznych i okołohistorycznych można się zagubić, można się też często zawieść. Dlatego ja, słuchajcie, po takie powieści sięgam naprawdę z dużą dozą ostrożności. Dbam, słuchajcie, o to, by każdy polecany przeze mnie tutaj tytuł był nie tylko tym, czego szukamy w tego typu opowieści, ale przede wszystkim nie przekłamywał rzeczywistości, nie przekłamywał realiów historycznych. To jest opowieść inspirowana wspomnieniami rodzinnymi naszej autorki, ale nie udająca niczego ponad tym, czym jest, czyli fikcją inspirowaną wspomnieniami. Jednak fikcją, która i zatrważa, i zachwyca jednocześnie. Czas Leny dobiega końca. Przeżyła swoje życie, teraz odchodzi powoli pod mętnymi od łez spojrzeniami rodziny i pełnej czułości pielęgniarki. Zostało jej jednak jeszcze tyle czasu, by cofnąć się w przeszłość, raz jeszcze przeżyć to, czego doświadczyła i wreszcie dogonić ulotnego ducha małej dziewczynki ze stepu. Powraca do niej cygański wóz i przepowiednie jej 16. urodzin. Powraca ukochana rodzina, powracają marzenia o studiach medycznych, powraca koszmar wypadku i wymuszone małżeństwo. A potem czas wojny i Syberia. Wszystko to, co spotkało ją i jej bliskich, czas przetrwania za wszelką cenę, wybory, które musiała podjąć, tych, których straciła po drodze.
Czas Leny dobiega końca. W tym wagonie nikt nic nie mówi. Ktoś zawodzi bez ustanku, przyszła kolej mamy na robienie hałasu za nich wszystkich. Lena obejmuje matkę za ramiona i unika pustego spojrzenia Ali. Na kolanach drzemie jej mała żabka, ssąc kciuki, pocierając paluszkiem grzbiet nosa. Lena zamyka oczy, ale nie może wygłuszyć odgłosu stukania o deski. Gryzie kłykieć kciuka, dopóki nie pocieknie krew, jest wdzięczna za ból. Pociąg toczy się dalej. Paula Lichtarowicz wcale nie rzuca nas w wir działań wojennych. Ba, z początku wojna przemyka nam zupełnie niemal niezauważenie, zresztą naszej bohaterce również, za okna koszar, by wkrótce jednak przenieść się na rubieże Syberii. A tam praca ponad ludzkie siły, głodowe porcje, choroby, na które nie ma lekarstwa. I wokół obcy ludzie, którzy nagle stają się bardzo bliscy w cierpieniu. I przemoc, która czai się nie tylko w czynach, ale także w spojrzeniach, w słowach. Tutaj bohaterka naszej powieści żyje dla swojej córeczki. To ona jest jej motywacją, to ona daje jej niejako siłę i umacnia ją też w podejmowanych decyzjach. Doświadczenia wygnańców na Syberii tutaj opisywane są z bolesnym realizmem, ale także poznajemy, słuchajcie, ich sny, ich marzenia, także przede wszystkim ich nadzieje. I tak, ja, słuchajcie, zaczytałam się w Ludziach z kości i tak jak powiedziałam, to było ogromne zaskoczenie, bo ja, słuchajcie, pokochałam Lenę całym sercem. Zbliżyłam się niejako do jej bliskich również i wzruszyły mnie ich doświadczenia. I tak, dla mnie to jest perełka właśnie takich opowieści. Jeżeli na przykład pokochaliście Słowika, o którym zresztą Wam za chwilę opowiem, to Ludzie z kości również powinni znaleźć się na Waszej liście. W tym zestawieniu nie mogło zabraknąć Słowika Kristin Hannah, dlatego że to jest jedna z najukochańszych powieści właśnie tego gatunku, którą odkryły tysiące czytelników. Kristin Hannah została zainspirowana tutaj historią prawdziwej, rzeczywistej bojowniczki belgijskiej, bojowniczki ruchu oporu, ale stworzyła całkiem fikcyjną opowieść o dwóch francuskich siostrach. Obie na własną rękę podejmują, słuchajcie, walkę w okupowanej przez Niemcy Francji. Ich historia udowadnia, że to właśnie wojna ukazuje to, czym naprawdę jesteśmy. I tak jak wspomniałam, co prawda fabuła jest całkowicie fikcyjna, ale główny ten podstawowy element został zachowany. I mówię tutaj o dziejach 19-letniej belgijskiej bojowniczki ruchu oporu, która brała udział w przerzucaniu uciekinierów z obozów jenieckich. I tak, to jest też jedna z tych powieści, które po prostu trzeba znać. Kolejny tytuł, który ogromnie działa na emocje, czyli Adela nie chce umierać, Ady Antczak. Jest to opowieść o wspomnieniach i o pożegnaniach, o niezwykłym oddaniu. Słuchajcie, to jest taka historia, która <laughs> łamie serce czytelnika. Ona i on, z dwóch zupełnie różnych światów. Światów tak różnych, że w gruncie rzeczy wcale nie mogliby się spotkać, gdyby nie przewrotne koleje losu. Tę parę połączyła bowiem tragiczna przeszłość, wspólne doświadczenia obozu koncentracyjnego. Teraz po tych wszystkich latach dwoje staruszków powraca do tych wspomnień, tragicznych wspomnień By poznać się na nowo. Poprzez powrót do lat młodzieńczych pozwalają sobie też nawzajem odejść. I tak, ta powieść potrafi zmiażdżyć emocjonalnie, ale ja już to powtarzam. Dobrze jest być tak miażdżonym przez literaturę. Kod róży Kate Quinn. Słuchajcie, to jest hołd literacki złożony wszystkim kryptologicznym geniuszom II wojny światowej. Mamy tutaj trzy fascynujące kobiety, a wokół nich grono absolutnie ekscentrycznych postaci, które zajmowały się kryptografią. I to jest, słuchajcie, prawdziwy kocioł osobowości, intelektu, niezwykłej wyobraźni, również wytrwałości i inteligencji. Tu obserwujemy, jak każdego dnia na służbie królewskiej mości, bo akcja rozgrywa się w Wielkiej Brytanii, i mężczyźni, i kobiety o wyjątkowych zdolnościach próbowali odkryć kody Enigmy. Łamali szyfry Enigmy, by wreszcie dokonać tego niemożliwego. I gdyby nie oni, to możliwe, że druga wojna światowa zakończyłaby się zupełnie inaczej. I tak, Kod róży to jest powieść szpiegowska, to jest powieść historyczna, to jest powieść fascynująca, jest również zdradziecka, ale przede wszystkim jest pysznie kobieca. A no i zamyka w sobie kawał niezwykłej naszej europejskiej historii. Matki i córki Ałbeny Grabowskiej. Cztery pokolenia kobiet. Cztery matki i cztery córki. Cztery druzgoczące historie. Cztery początki i cztery zakończenia. I dziedzictwo, jakie po nich pozostanie. Ałbena Grabowska w tej powieści z rozmysłem naznaczyła swoje bohaterki najgorszymi możliwymi traumami, najgorszymi możliwymi doświadczeniami. Mamy tutaj wywózkę na Syberię, mamy tutaj niemiecki obóz koncentracyjny Ravensbrück. Oczywiście mamy utratę bliskich. To wszystko takie spójne, może wydawać się czasami naciągane, ale to wszystko dąży do konkretnej konkluzji. I tę powieść czyta się z zapartym tchem, zapominając na chwilę o wszystkim wokół. Poznajemy i sekrety przeszłości, i tajemnice naszych bohaterek. To wszystko, co historia zakryła. I tak, to jest saga na wskroś historyczna i kobieca w doświadczeniu. Obcy powiew wiatru Magdaleny Majcher, czyli pierwszy tom historycznej sagi nadmorskiej. To jest opowieść o wojnie, o kobietach, o ludzkich tragediach. Pierwszy tom rozgrywa się na Kresach. Mamy tutaj konflikt, mamy tutaj rozrywaną ziemię, mamy tutaj nienawiść. A to wszystko z perspektywy młodej, dorastającej dziewczyny, słuchajcie, która straciła wszystko. I tak, to jest jedna z najpiękniejszych naszych rodzimych opowieści wojennych właśnie. Jest dopracowana pod każdym względem. Magdalena Majcher korzystała tutaj z archiwów, więc jest też dopracowana w szczególe historycznym. Drobiazgowo oddała konflikt II wojny światowej właśnie na Kresach. Powieść o wojnie, o kobietach, o Polsce. I wreszcie, uwaga, Stowarzyszenie Miłośników Literatury i Placka z kartoflanych obierek. Jest to paradoksalnie urocza i wzruszająca powieść o książkach, o wojnie i o miłości całkiem przez przypadek. I to właśnie w tej kolejności.
Przenosimy się do powojennej Wielkiej Brytanii, gdzie poczytna pisarka szuka inspiracji do swoich artykułów. I nieoczekiwanie natrafia na stowarzyszenie, które powstało podczas II wojny światowej na okupowanej przez Niemców wyspie Guernsey. To było jedyne miejsce należące do Wielkiej Brytanii okupowane przez nazistów podczas II wojny światowej. To właśnie stowarzyszenie powstało na wyspie Guernsey pewnej wojennej, pełnej obżarstwa nocy. I tak przez liczną korespondencję nasza autorka poznaje wyjątkowych ludzi i ich pełne światła i ciemności wspomnienia z tych najtrudniejszych lat. Mamy tutaj szczere emocje, mamy miłość do literatury, ale mamy też tę bliskość w cierpieniu, która jednoczy nas właśnie w czasie największej próby. A teraz razem z wydawnictwem Insignis mam dla Was tę wyjątkową powieść Ludzie z kości Pauli Lichtarowicz dla Was do wygrania. Pełna wzruszeń powieść historyczna i chciałabym się Was zapytać właśnie o historię, o opowieść historyczną. Może to być film, może to być książka, może to być gra komputerowa, może to być komiks, może to być serial. Do wyboru, do koloru. Polećcie mi ulubioną opowieść historyczną, taką, która jest warta uwagi. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień. Potem wybiorę jednego zwycięzcę. A wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. 7 wyjątkowych powieści o kobietach, o doświadczeniach kobiet w czasie wojny i ich bliskich. Tak, zainspirowała mnie do tego zestawienia powieść Pauli Lichtarowicz, która okazała się być zupełnie czymś innym niż oczekiwałam. Dlatego, że tutaj, słuchajcie, znajduje się polecajka Heather Morris na okładce, a wy wiecie, co ja myślę o powieściach Heather Morris właśnie. Na szczęście Ludzie z kości są zupełnie inną powieścią. Są dopracowaną pod względem właśnie faktów historycznych, a raczej realiów historycznych, bo tutaj, jeżeli chodzi o fakty historyczne, niewiele ich jest. Tak jak powiedziałam, wojna jest tutaj jedynie tłem. Tak jak zwykli ludzie w zwykłych miejscach mogli zupełnie inaczej jej doświadczyć. I tutaj, kiedy przewożeni są tym wagonem, tutaj, kiedy ta rodzina trafia na Syberię, kiedy już jakoś próbują sobie radzić właśnie z nowymi okolicznościami i walczą, walczą, walczą każdego dnia. Bardzo poruszająca i piękna i tak jak powiedziałam, zaskakująca i nieoczekiwana zupełnie, więc jeżeli jesteście ciekawi takiej historii, to koniecznie, koniecznie, jeżeli na przykład spodobał Wam się Słowik Kristin Hannah lub inne książki, które dzisiaj Wam poleciłam. Jestem ciekawa też właśnie powieści napisanych przez kobiety, powieści z historią w tle, które polecacie Wy.
Jestem bardzo zaintrygowana też Waszymi polecajkami właśnie, więc dajcie znać, które tytuły już znacie, a które jeszcze byście dorzucili do tego zestawienia. Pamiętajcie również, że wszystkie te tytuły znajdziecie na blogu Wielkiego Buka we wpisie, link do tego wpisu w opisie pod filmem. A my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!